W dzisiejszym odcinku przebudujemy totki, ale to nie będzie zwykła przebudowa, a przebudowa azjatycka. Możemy ściągać tylko zawodników właśnie z tego regionu. Na początku przywitał nas budżet w wysokości stu dziewiętnastu milionów, więc naprawdę to jest budżet, który możemy się dobrze pobawić. Gramy na Realism modzie, który wyszedł parę dni temu, więc zobaczymy, jak ta modyfikacja będzie zmieniać tą grę. Aktualnie możecie zauważyć, że mam ustawienie cztery dwa trzy jeden, tak chcemy grać, lub cztery dwa dwa dwa. My w tym momencie będziemy właśnie tak układać tą drużynę, żeby dopasować poszczególnych zawodników z Azji do właśnie tego ustawienia. Pierwszym naszym zawodnikiem, którego zakupiliśmy, jest Kamada. Jest to bardzo dobry zawodnik. Zawodnik, który poszedł do Lazio. My tutaj go zakupiliśmy za siedem milionów plus Manor Solomon, więc to jest świetna inwestycja dla nas. Zawodnik overall osiemdziesiąt jeden, świetna zwinność, równowaga, podania, kontrola piłki, dribbling, orientacja, naprawdę będzie kapitalnym wzmocnieniem całej mojej kadry. Kolejnym zawodnikiem, którego bardzo chciałem właśnie mieć w tej karierze, jest to Furuhashi. Zawodnik, który zawsze mi oddaje, czy to w Football Managerze, czy w FIFA. Jest to zawodnik, który ma świetne wykończenie, ma świetną zwinność, przyspieszenie, szybkość biegu, stawienie się w ataku, równowagę, wytrzymałość. Zakupiony za jedynie jedenaście milionów. Fenomenalne wzmocnienie już na start naszej kadry. Kolejnym zawodnikiem, który do nas przychodzi, jest Mitoma. Zawodnik bardzo znany Premier League, zawodnik, który świetnie odnalazł się w Brighton, kupiony za jedyne dwadzieścia pięć milionów. Zawodnik ze świetnym przyspieszeniem, zwinnością, dribblingiem, kontrolą piłki, orientacją i szybkością biegu. Kolejne dobre wzmocnienie, zwłaszcza że takiego zawodnika na skrzydełku będziemy naprawdę bardzo potrzebować. W sierpniu mamy trzy spotkania, dwa zwycięstwa, jeden remis. Następnie wrzesień tutaj trzy zwycięstwa i niestety przegraliśmy w pucharze z Southampton. Tutaj możecie zauważyć trzy zwycięstwa i porażka z Wolverhampton, ale wygrana City bardzo cieszy. Kolejny miesiąc tutaj Manchester United, Brentford, wygrany mecz z Chelsea, niestety porażka i z West Hamem remis. W grudniu możecie zauważyć cztery zwycięstwa, jedną porażkę i to z Newcastle oraz remis z Brighton. Jesteśmy aktualnie na drugim miejscu w tabeli, choć mamy jeden mecz zaległy, więc tutaj strata do Manchesteru City może być zdecydowanie mniejsza. Aktualnie tracimy do nich cztery punkty. Everton tuż za nami, mając czterdzieści dwa punkty. W pucharze aktualnie jesteśmy w trzeciej rundzie, zagramy z Charlton, więc zobaczymy, jak będziemy wyglądać. Miejmy nadzieję, że zwyciężymy ten puchar. Carabao Cup niestety przegraliśmy z Southampton, tak jak mogliście zauważyć, po rzutach karnych. Aktualnie naszym najlepszym strzelcem jest Richarlison, który ma osiem bramek, osiemnaście występów i jedną asystę. Drugim jest Kamada, jedenaście występów. Znowu ten zawodnik się łamie i to przez całą praktycznie karierę w naszym zespole będzie to bardzo odczuwalne. No i Son na razie jeszcze nie wszedł dobrze do tej drużyny. Tutaj Porro ma naprawdę dobry okres, sześć asyst i jedna bramka. W zimie zakupiliśmy Tomiyasu, zawodnik, który może grać na środku obrony lub właśnie na prawej, więc bardzo fajny zawodnik do rotacji, zawodnik bardzo szybki, z fajnym, z fajną obroną, całkiem niezłymi podaniami, więc naprawdę będzie bardzo ważnym elementem mojej całej układanki. Tutaj kolejny transfer jest to Doan, który będzie grać na prawym skrzydle, prawdopodobnie będzie wchodzić na razie z ławki rezerwowych, ale miejmy nadzieję, że w czasie tej kariery będzie się na tyle rozwijać, żeby wejść do pierwszej jedenastki. Tutaj możecie zauważyć kwota trzydzieści milionów. Styczeń to są dwa zwycięstwa na start, później wygrana z City, remis z Aston Villa, z West Hamem w pucharze, no i z Bournemouth także zwycięstwo. Luty i tutaj niestety porażka z Arsenalem, Ale dobry wynik z Nottingham Forest, ale także z Crystal Palace. Marzec tutaj zwycięstwo z Newcastle, także z Liverpoolem, P R i tutaj z Manchester United niestety porażka. Tutaj kolejny miesiąc, jak możecie zauważyć, jedna porażka, jeden remis, reszta to są zwycięskie mecze. No i tutaj w maju zagraliśmy z Chelsea, z Brighton, z Manchester United, z Newcastle oraz z Burnley na koniec. W lidze zajęliśmy pierwsze miejsce, więc to, co chciałem osiągnąć w pierwszym sezonie, mamy, bo później będzie być może coraz trudniej, żeby zdobyć to mistrzostwo. osiemdziesiąt cztery punkty zapewniło nam właśnie zwycięstwo. Tutaj w pucharze F A Cup wygraliśmy z Manchester United dwa do zera, świetny mecz w naszym wykonaniu. Carabao Cup tym razem dla Manchester United, który wygrał z Newcastle trzy do jednego. Inter wygrał z P S G w Lidze Mistrzów, my jeszcze tutaj nie graliśmy, ale za rok to my będziemy w finale, jestem o tym przekonany. Napoli wygrało z Atalantą cztery do dwóch w Pucharze Ligi Europy, a w Lidze Konferencji wygrała Valencia trzy do zera. Naszym najlepszym strzelcem był Son, dwadzieścia trzy bramki, czternaście asyst, naprawdę świetnie to wyglądało w jego wykonaniu. Richarlison szesnaście bramek, Kamada jedenaście bramek, siedem asyst i Maddison dziesięć bramek, dwanaście asyst. Tu jeszcze możecie zauważyć, że oprócz tej dwójki to jeszcze Porro, Kamada, Bentancur i Furuhashi nawet całkiem stoją z tymi asystami, więc fajnie to wszystko się rozwijało. Tutaj możecie zobaczyć całą listę zawodników, jakich kupiliśmy, ale także sprzedaliśmy. Pierwszy sezon można uznać za udany, ale czy drugi tak będzie? Musicie oglądać oczywiście do końca ten odcinek. dwieście dwadzieścia milionów to jest naprawdę fajna kwota, ale czy wystarczająca? Pierwszym naszym zawodnikiem jest mega doświadczony już środkowy obrońca. Zawodnik za osiem milionów zakupiony oraz oddaliśmy Erika Dyera, więc idealnie pasuje. Zawodnik wzrostu idealnego dla nas, metr dziewięćdziesiąt, szyb przede wszystkim, siła, skoczność, agresja, odbiór piłki, orientacja w obronie na najwyższym poziomie. To jest zawodnik, którego potrzebowałem właśnie do mojej kadry. Kolejnym zawodnikiem jest Morita. To jest bardzo ciekawy zawodnik Sportingu, zawodnik, który jest przede wszystkim bardzo zwinny, ma fajną wytrzymałość, dobre przechwyty, długie podania, dribbling i naprawdę będzie dobrym uzupełnieniem mojej kadry. Kolejnym zawodnikiem jest Kubo, doskonale znany, wielki talent z Japonii, przychodzi do nas za dwadzieścia sześć milionów, co jest naprawdę dużą kwotą. Przychodzi tutaj, żeby stać się jednym z najlepszych napastników na świecie. Aktualnie tak wygląda nasza jedenastka, jak możecie zobaczyć. Mitoma, Kubo, Kamada, Son. Tu prawdopodobnie będzie Roszada i Son i Kubo będą grać jako S N we dwóch, żeby właśnie ten polot piłki jak był najlepszy. Wiemy, że nie mamy wysokich napastników, więc musimy przede wszystkim szybkością gry nadrabiać właśnie aspekty fizyczne. Sierpień, cztery zwycięstwa i to mi się właśnie bardzo podoba. Kolejny miesiąc i tutaj niestety porażka znowu Newcastle trzy do zera z Nottingham Forest remis, szkoda. Tutaj kolejne spotkanie i tutaj ta forma jest bardziej wahadłowa, czyli Everton przegrana, tutaj Leverkusen przegrana, drugi mecz z Leverkusen przegrany, ale są także zwycięstwa nad Liverpoolem na przykład. Kolejny miesiąc i tutaj jest zdecydowanie lepiej, bo tu jest zwycięstwo z Milanem w Lidze Mistrzów, co jest dla mnie bardzo ważne, oraz trzy zwycięstwa w lidze. Kolejny miesiąc i tutaj wygraliśmy w Lidze Mistrzów kolejne mecze, wygraliśmy także z Manchester United, wygraliśmy z Fulham, z West Hamem, więc jest git. No i aktualnie zajmujemy trzecie miejsce, mamy czterdzieści sześć punktów, zobaczymy jak będzie na koniec. Widać, że ta drużyna jeszcze nie rozwinęła się do, do odpowiedniego stylu, że brakuje poszczególnych elementów, żeby ta drużyna grała po prostu lepiej. W tym momencie Mogę tutaj pochwalić się, że pierwsze osiągnięcie w tym sezonie mamy z tego powodu, że wygraliśmy z City. F A Cup aktualnie zagramy z drużyną z niższej klasy rozgrywkowej, więc powinniśmy spokojnie zwyciężyć. Carabao Cup przegraliśmy niestety z Manchester United w ćwierćfinale tego pucharu. W Lidze Mistrzów zajęliśmy na szczęście drugie miejsce. Bardzo się obawiałem, szczerze mówiąc, po dwóch porażkach z Leverkusen, że odpadniemy, ale Milan zagrał poniżej oczekiwań. Naszym najlepszym strzelcem aktualnie jest Richarlison. Chciałbym go sprzedać, ale nikt go nie chce, bo chciałbym, żeby grał Kubo czy Furuhashi, a niestety przez to komputer na szybkiej symulacji wybiera właśnie tego zawodnika. Najlepszym naszym asystentem jest Son, który gra naprawdę jak szef, piętnaście asyst i osiem bramek, rewelacja. No i pierwszym naszym transferem jest Chan, znany zawodnik z Wolverhampton, za dziewięć milionów, prawie jak promocja. Zawodnik, który jest zwinny, niesamowicie szybki, ma fajną reakcję, skoczność i dribbling, więc naprawdę będzie fajnym uzupełnieniem kadry. I tutaj styczeń, zwycięstwo z City to jest bardzo ważne, remis niestety z Arsenalem, ale fajnie zaczęliśmy właśnie tą rundę. Kolejny miesiąc niestety doznajemy bardzo ciężkiej porażki od United. A tutaj możecie zauważyć, że na przykład wygraliśmy z Liverpoolem w pucharze, niestety przegraliśmy z United, ale za to wyeliminowaliśmy Napoli w Lidze Mistrzów. Tutaj kolejny miesiąc trafiliśmy na Bayern Monachium w Lidze Mistrzów, udało nam się zwyciężyć, później trafiliśmy na Barcelonę, tutaj niestety porażka z Newcastle. Tutaj wygraliśmy z Barceloną i zagramy w Lidze Mistrzów właśnie z Realem Sociedad. Ligę zakończyliśmy na miejscu drugim, mając osiemdziesiąt siedem punktów, tyle samo co Manchester United, ale niestety tutaj zdecydowanie lepszy bilans właśnie po stronie Czerwonych Diabłów. Tutaj F A Cup niestety wygrywa Liverpool, a nie my, szkoda, że nie udało się zdobyć tego trofeum. Carabao Cup dla Manchester United, więc podwójna korona. W Lidze Mistrzów zagraliśmy z Realem Sociedad, udało nam się zwyciężyć trzy do dwóch, więc fajny wynik. W Lidze Europy wygrała Valencia pokonująca Manchester United, a w Lidze Konferencji po rzutach karnych zwyciężyło Athletic Bilbao. Tutaj możecie zauważyć, że Son ma dwadzieścia bramek, dwadzieścia osiem asyst, niesamowity sezon tego właśnie zawodnika, ale Maddison, Bentancur czy Kubo także bardzo dobrze zagrali. Udało mi się sprzedać Richarlisona, więc to też gdzieś sprawiło, że po prostu Kubo mógł zacząć więcej grać. Tu możecie zobaczyć całą listę zawodników, których sprzedaliśmy oraz kupiliśmy. Nasz budżet na ten sezon wynosi dwieście pięćdziesiąt sześć milionów. Pierwszym zawodnikiem, którego zakupiliśmy, jest Itakura, bardzo dobry środkowy obrońca, który będzie fajnym uzupełnieniem naszej kadry. siedemdziesiąt osiem overalla, osiemdziesiąt pięć wytrzymałości, skoczności osiemdziesiąt cztery, reakcja osiemdziesiąt cztery, przechwyty osiemdziesiąt trzy, więc naprawdę dobrze to wygląda. Kolejnym zawodnikiem jest Hatete, który także będzie dobrym uzupełnieniem kadry, zawodnik bardziej ofensywny na S P O, kupiony za siedem i pół miliona, więc naprawdę świetny deal dla nas. Kolejnym zawodnikiem, którego zakupiliśmy, jest to zawodnik na S P O, jest to Ito za sześć milionów. Kolejny zawodnik, który jest bardzo zwinny, ma fajne przyspieszenie, jest dosyć wytrzymały, skoczny, ma bardzo fajną szybkość biegu oraz dribbling. I takim zawodnikiem, którego znalazłem jeszcze na wolnym rynku, był Endo, także zawodnik, który zna tą ligę, jest całkiem dobry, bo ma siedemdziesiąt dziewięć overall, więc będzie przydatnym ogniwem. Tu możecie zauważyć w tym momencie, jak wygląda nasza kadra i tutaj na ławce już są praktycznie wszyscy Azjaci, więc naprawdę dobrze to się układa. Sierpień zaczynamy od wygranej z Walencją, później wygrana cztery do jednego, dwa zero i jeden do jednego.
Następny miesiąc niestety lekki kryzys spowodowany wieloma kontuzjami w tym sezonie. Kolejny miesiąc jest to październik, tutaj wygrana w Lidze Mistrzów, ale niestety przegrana na przykład z Manchester United. Kolejny miesiąc jest to listopad, Swansea ograne, także remis z Ajaxem, tutaj przegrana z Liverpoolem, no ale na szczęście wygraliśmy pod koniec miesiąca dwa spotkania. Kolejny miesiąc i tutaj niestety zremisowaliśmy z Manchester United, ale reszta miesiąca naprawdę bardzo udana. Aktualnie w tabeli jesteśmy na szóstym miejscu, mamy czterdzieści punktów, tylko dziewięć punktów straty, więc jest to spokojnie do odrobienia do Manchester United. F A Cup aktualnie zagramy z Hull City w trzeciej rundzie, ale wiemy, że ten puchar nie do końca nam się układa. Carabao Cup jesteśmy w tym momencie w czwartej rundzie, gdzie odpadliśmy z Manchester United po rzutach karnych, gdzie widzieliście to w kalendarzu. W Lidze Mistrzów na szczęście awansowaliśmy z pierwszego miejsca, nie przegrywając żadnego spotkania, ale te remisy są po prostu niebezpieczne. Tutaj możecie zauważyć, że Kamada siedemnaście bramek, trzy asysty w połowie sezonu to naprawdę dobre liczby. Niestety ten zawodnik bardzo często się łamie. Tutaj są także piętnaście bramek, osiemnaście asyst, fenomenalne liczby tego zawodnika. I w tym momencie możecie zobaczyć, że Loris, Kim Min-jae oraz Kubo doznają kontuzji, więc ten sezon będzie nie do końca udany. I tutaj kolejne kontuzje, więc w czasie kolejnej rundy naprawdę bardzo dużo zawodników doznawało urazów, które wyłączało ich na parę tygodni. W styczniu zwyciężyliśmy z Manchester United, z Brighton, więc naprawdę świetny miesiąc, bez porażki, bez remisu, wow. W lutym niestety przegrana z Aston Villą, ale wygraliśmy pierwszy mecz z Milanem. Tutaj kolejny miesiąc i tutaj przyszły te kontuzje, które sprawiły, że przegraliśmy z Chelsea, z Newcastle i z Arsenalem. Kolejny miesiąc już zdecydowanie bardziej udany, tu wygraliśmy z Borussią dwumecz, tym razem zagramy półfinał Ligi Mistrzów z Barceloną. No i tu możecie zauważyć, że ograliśmy Barcelonę pierwszym spotkaniem, drugim zremisowaliśmy, no ale także w lidze zaczęliśmy coraz lepiej grać i zagramy finał z Bayernem Monachium. W lidze zajęliśmy czwarte miejsce, uratowaliśmy ten sezon, że zagramy w kolejnym sezonie w Lidze Mistrzów. Niestety zabrakło do United dosyć dużo punktów. Niestety w F A Cup nie doszliśmy do finału, tak jak widzieliście to już poprzednio. No i tutaj Carabao Cup także przegraliśmy. Arsenal tym razem jest zdobywcą dwóch pucharów Anglii. No i tutaj jeszcze Super Cup. Na szczęście dla nas cztery do jednego wygraliśmy z Walencją. Bayern Monachium niestety pokonał nas w finale Ligi Mistrzów jeden do zera. Trabzonspor wygrał w Lidze Europy dwa do zera. W Lidze Konferencji wygrało A S Monaco. No a my tu możemy się cieszyć, że Kamada strzelił trzydzieści jeden bramek, dziesięć asyst. Jak ten zawodnik nie jest kontuzjowany, jest po prostu wybitny, tak samo Son, ale niestety doznało bardzo dużo kontuzji, a tu możecie zauważyć, kogo sprzedaliśmy i kogo zakupiliśmy w tym sezonie. Tu możecie zauważyć, jak każdy zawodnik rozwinął się przez te trzy sezony, jak aktualnie wygląda. A tutaj są nasze wytyczne, jakie mieliśmy w tej karierze i tu możecie zauważyć, że staraliśmy się grać dosyć zrównoważony futbol oparty na delikatnym pressingu. Zawodnik na S N naprawdę jest genialny w tej edycji FIFA. Ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że materiał wam się spodobał, że zostawicie łapkę w górę i widzimy się oczywiście kolejnym razem.